Siemanko. I to jestem ja. Znowu roboty skończone. Akumulatory założone, już wymienione. Siedzą. Także bagażnik już złożony. Wszystko już popodłączane. Brrr, zimno jest totalnie, jest kurewsko zimno. I teraz tak. Już Wam mówię, co jest zrobione. W bagażniku dwa nowe akumulatory są już wsadzone. Ten muszę podłączyć do prostownika, bo ten się jeszcze spróbujemy go odratować. Na urządzeniu pokazało, że jest on jeszcze do odratowania. Tamten drugi, co tutaj co był, to niestety śmietnik. To już zrobione. No, nie pokazywałem, bo to po prostu tylko akumulatory podmieniłem na nowe. Tu już złożone wszystko. I tu zamontowany jest ten dzynks. O, tutaj. Ja może wezmę latarkę, to Wam pokażę dokładnie. O. Jest tutaj zamontowany taki dzynks. Wszystko poskręcane już. Także mamy włączony i od razu jest bezpiecznik, że jakby się coś stało, to do alternatora, do akumulatorów, podpięcie, spięcie całego systemu tutaj jest. I teraz widzicie, teraz czerwone, czyli jest rozpięty. Załączamy. Włącza się od razu całe oświetlenie. Cały prąd. Jak ładnie trzyma, 12,6. Jedyne co, no to będę musiał radio ustawić i zegarek, ale to nie jest problem, bo w radiu jedyne co zmieniam, to jest tylko high pass filter. Sorry, skurna tak zimno, że masakra. High pass filter zmieniam i tylko włączam subwoofer, czyli dwa guziki muszę nacisnąć. Reszty nie tykam, bo wszystko jest tak samo. I co będzie mi się restartowało, to zegarek na wyświetlaczu, ale to akurat tam mało kiedy na niego patrzę, a raczej to wyłączanie to na przykład tak jak teraz jadę na lotnisko w sobotę i samochód będzie stał sobota, niedziela, poniedziałek, wtorek na lotnisku, to dla bezpieczeństwa bach, wyłączam Wracam, bach, włączam i zanim się nagrzeje, to sobie ustawię i radio, i ten zegarek sobie już ustawię, to nie będzie problemu. No. A tak jak mówię, muszę zamówić ten bezpiecznik. Zobaczymy, czy to jest wina sama w sobie, była wina bezpiecznika, czy też wina była po prostu, no, przełącznika szyb, że coś jest w szybach zrobionego, że jakieś zwarcie daje i tyle. No i co? Włączamy. Banc. I odpalimy go pierwszy raz na nowych akumulatorach. O. O. Niech se pochodzi chwilę. No i co? Kolejna robota zrobiona. I tyle. Możemy jeździć. Niech se pochodzi chwilę i jeszcze dzisiaj sobie wyjadę się nim przejechać. Dobra. Do następnego. Strzałeczka. Cześć.